Cześć moi drodzy, witam Was dzisiaj z dwoma bardzo ważnymi książkami. Książki poruszają temat mycia zębów, tego jak jest to bardzo ważne. Z jednej strony mamy bardzo zabawną historię o myci, myciu zębów nie tylko przez dzieci, a tutaj naszym głównym bohaterem, główną bohaterką jest Pola, którą poznajemy od narodzin. Już Wam pokazuję środek książki. Mamy tutaj Polę, która się niedawno urodziła i nie ma jeszcze ząbków. Polę, która dostaje pierwsze ząbki. O, tutaj ma dwa. Potem mamy mniejszą, coraz większą Polę. I tak aż do dorosłości, do dorosłej. Tu mamy akurat nastoletnią Polę, ale tak naprawdę na ostatnich stronach mamy już dorosłą Polę i jej mamę. I dzięki temu, że cały czas Pola bardzo ładnie dbała o te zęby, to nie ma z nimi problemu. Ale jeżeli jesteście zwolennikami e, przemycania ważnych treści w zabawnej historii, to zapraszam Was na do zoo. Do zoo, które świeciło pustkami. A dlaczego? Ponieważ zwierzęta przestały myć zęby i nikt nie chciał ich odwiedzać. Domyślacie się, że chodziło o zapach z ich pysków. A więc dyrektor postanowił za pomocą e, swojego przyjaciela Jerzyka e, zorganizować wielkie mycie zębów w zoo. I nie byłoby nic nadzwyczajnego w tym, gdyby nie fakt, że on mył zęby jeżem. To jest tylko jeden z przykładów, jak ten jeżyk, jaką pracę ten jeż musiał wykonać. Tutaj mamy lwa. <laughs> A pokażę Wam jeszcze jeden, jedną bardzo fajną ilustrację. Jak nasz bohater po całym dniu myciu zębów swoich kolegów wyglądał. Wygląda na dość zmęczonego. Książka jest przezabawna, w bardzo humorystyczny sposób mówi o tym, jak to jest istotne, żeby mieć te czyste zęby, a dzięki temu i odpowiedni zapach z ust. I uważam, że w taki sposób, taki, tak pokazana jest ta historia, że zachęci dzieci do mycia zębów. Ale mało tego, ja Wam postaram się jeszcze pokazać. Na końcu książki jest wielki plakat. O, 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 mieszczę się. Wielki plakat, który pokazuje, jak po kolei i co trzeba zrobić, żeby dokładnie umyć zęby. Także ja Wam polecam. <laughs> O tak. Zarówno jedną, jak i drugą książkę, która, które są dostępne również u mnie w Baju Bajkowej księgarni. Bawcie się dobrze, również przy myciu zębów.